Chcecie
Zakupy.
Tego albo Dirta?
Nikt nie widział.
Zapraszam do sklepu. A nadal jesteś.
Kurde, ej, widzieliście to na streamie? Skacz. Dobra, dobra, tylko tam jest chyba trawa, nie wiem, czy mogę tak, dobra. Hear me out, hear me out. O. Co się stało? O, to jest, aha. Tak się zesrałam! Jak to? Ja posprawdzam. Ja pierdolę się, kurwa. Zobaczysz do widzów. R, R, R. Ja nie jestem agresywna, ja nie umiem inaczej. Czerwone.
Nie wiem, czy mamy czekać, czy... O, dobra. Żółte, czerwone.
Aha. What the fuck? Dobra, chyba trzeba na żółte skoczyć.
Obawiam się, że my tu musimy na żółte, no.
O kurwa.
Nie no, git jest, patrz.
O, no.
O! O! Dobra, nie no, safe.
Kurde!
Nie, czekaj!
O mój Boże! Przed siebie i tutaj nic nie ma, nie wiadomo.
Coś jest nie tak.
Tam nie byłam w sumie. Czemu te są tak głośne? Fucking hell! Jak nazywa się pierwszy film na YouTube?
Jezu, ja to wiem. Ja to wiem, ja to wiem, ja to wiem.
No.
Nie wiem.
Ja to wiem.
Oj, oj, oj. Skawek był pierwszy.
No nie!
Nie wiem.
Ja wiem. Mia the Zoo.
No. Dokładnie, Mia the Zoo.
No.
Jeden krok u osoby dorosłej 60-80 cm, a ile jest metr? Metr to jest 100 kilometrów. Nie, czekaj, 100 czy 1000?
Mamy zbieżne źródła, bo też widzę ten artykuł, że to ma 60-80, ale wyżej mam artykuł, że nawet do 1,5 metra może być.
No a przecież 80 cm to ile masz? To masz 1,5 metra. Czy... No to tak. No nie?
Ale to jest godzina wtedy, godzina i półtorej godziny, <laughs> 80 minut to jest półtorej godziny.
Reaguj mocniej. O, nie, nie, zostawcie mnie, nie, ja nie chcę, ja voices! Okej. Się boję, że w tym nie ogram tego. O, nie! Dobra, dobra. O, Jezu. Czemu drzwi się otwierają w tą stronę? Dobra, nie boję się po prostu. Patrzcie, ja teraz jestem Sigma Sky i się nie boję. O, no kurde!
Nie, idź. Słuchajcie, teraz powiem coś bardzo politycznego, więc słuchać mnie, dobra? Miau, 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 miau. Okej! O Boże! Money, dream, dream. Money. No chodź tu, no.
Kto
wygrał?
No
Aha, loser, loser.
Okej. No i... O, co się stało? Czarny mnie, co? Czemu czarny mnie zaatakował? Co to było? Nie wiem. No kurde, gówno. To nie było straszne, nie wiem, czemu się przestraszyłam. Ty dziecko, to nie jest obraz. Jest obraz. Kurde, jebło. Działa, dobra, dobra. Pa. Narkotyki, na, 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 na. Czemu ci usunęło szwagier YouTube'a, co? I nie powinno ci usuwać YouTube. Sorry. Nie! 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 Dlatego ci usunęło. Gdzie jestem? Gdzie?
Woda! Ale...
Bo to ja też będę musiał zaraz do niego iść chyba, nie?
Ja idę trochę.
Kto tam siedział? Kto? Nie mogę! Czytaj, czytaj, ale nie teraz, bo to pewnie ile tam jest stron tego tygodnika. Nie wybuchaj! Nie! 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 Czekaj! Nie! Popłaczę się. O! Dobrze, dobrze! Nie!
X D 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 D.
No nie mogę zmierzyć pomocy. 22, słuchajcie. 20. 22,5. 22,5 centymetra mam, słuchajcie. Chcielibyście tyle mieć, no.
Czarnoksiężnik na Feniksie, nie?
No nie?
No. Podwójna.
Widzieliście, co zrobiłam?
Nie będę.
Ja pierdolę, ace'a robię.
Przepraszam.
O.
Wywaliłem mu tapa.
Dawaj, zabij go, zabij go.
Nie no.
Wspólny ace miał być, no co robisz? No ace'a bym miała, no nie mogę!
Przepraszam.
Kogutów tak, ale będziecie wilkami i będziecie na czworaka biegać, a ja będę na was siedzieć.
O, to.
Ty, czy ja jedyna żyję, czy ktoś jeszcze żyje? Raz, dwa, trzy. A, Jezu! Ja pierdolę! Ty, a druga faza nie masz halo przypadkiem, kolego? No właśnie. I tą po... Wzrokiem mnie rozwalił, no dosłownie! What the fuck? Szybkość ruchu, a fajna. Lubię się szybko ruszać. Ruszać.
Te ink i powinno podziałać.
O kurwa. Nie no, dobrze jest, nic się nie stało. O! Brała casual! Idzie se i se wali moonwalka normalnie se tyłem idzie! O co chodzi? A na ten rok, albo na koniec roku, albo na początek roku, uwaga, uwaga. Ej, ogólnie to powinnam zgasić tą świeczkę, bo mnie popala. <laughs> Czemu ja tego nie zgasiłam? What the fuck? Nieważne. Z tym debilem po prostu. Zrobimy ASMR. Wydrzyj się do mikrofonu. Discord. O, to zmienia RTX. Masz RTX off, to jestem ja w pudełku, a z RTX-em jestem ja w pudełku. Okej, uwaga, uwaga.
Jacob. Proszę bardzo. Troszkę się odbija. Ale on mi mówił, że w nocy, to czemu ja tutaj idę teraz? Kurwa. Jak mam... O nie! Ej, jak mam stąd wyjść?
Ubierz spodnie.
Nie chcę spodni! Ban za spodnie! O, to muszę tak zrobić.
Och. Andrzej to jebnie.
Co to jest? To jest szczur? No! Ja pierdolę! Jesteś debilem! Co to miało być? Pompki. Tak? Dwa. Dobra, nie, nie, jeszcze, jeszcze. To było dwa. Trzy. Nie, nie. Dobra, za dużo nie zrobię, no. Miu, miu, miu. Wilk, wilk wyszedł, jaki... Nieważne. Mam skarpetki, które są łapkami. Takimi... Nie mogę pokazać, o. Czekaj, czy... Nie wiem, ile pokazałam. Za dużo? No jak? Ale ja mam spodenki w razie co, to są spodenki, to nie są gacie, spokojnie. Czemu jestem pedo? Przepraszam! Nie! Nie! Nic nie powiedziałam! No bo szłam drogą rowerową! Jezu, odruch! Nic nie mówiłam, przepraszam!
Drogą p...
No nie mów tak! No. Nie o to chodziło! Nie, dwóch mnie chyba wzięło. Z dwóch stron mnie. Oni wszyscy ze mnie wyszli, widzieliście? Co? Ej, Już mu nie stoi.
Nie stoi mu już.
Za drugim razem mu nie stoi. Proszę, zróbcie mi dobrze.
Weź mnie, halo. Weź mnie. Weź mnie. Weź mnie. Słodkie albo gorzkie, to tyle. A długie czy krótkie? Dobre pytanie. Nie, ja myślę, że to nie jest kwestia długości czy krótkości, to jest raczej kwestia tego, jak bardzo zagięty jest. Bo na przykład jak widzę takiego super prostego banana, to aż się chce go zjeść, nie? On tak się <laughs> prosi po prostu. No jakby, no ale nie macie tak, no są, ale nie, nie słuchajcie, ale nie.
Trząsnąć.
Co jest?
No, musisz strzepać, żeby zaczęło białe lecieć.
I co?
No trzep, trzep. Tak pisało w instrukcji.
Ale jak długo mam trzepać? Nie pisało.
Aż zacznie lecieć.
O kurde, ale to... Aha, bo to tak się chyba robi, tak się trzepie. Ej, no nie. <laughs> Czekaj.
Mam ci strzepać?
Nie, ja chcę strzepać. Czekaj, tutaj będziemy trzepać. Co jest? <laughs> Ej, o! Leci białe! Let's go! Było... Dobra, czekaj, czekaj. Ciężej jest! Lepiej się miauczy, miauczy się lepiej.